Drodzy słuchacze, to co zaraz usłyszycie, może wydawać się nieprawdopodobne, lecz klnę się na swój honor badacza, że każde słowo jest prawdą. Opisuję wydarzenia, które miały miejsce podczas mojej ostatniej ekspedycji do nadmorskiego miasteczka Innsmouth w Massachusetts. Ja nazywam się Marius Mytrazan von Bochenwald i przybliżę wam dzisiaj istotę mrocznych dzieci Dagona. Przybyłem do Innsmouth 15 grudnia rzekomo, by badać lokalną architekturę. Już od pierwszych chwil czułem, że coś jest nie tak. Ulice były puste, a nieliczni mieszkańcy, których spotykałem, patrzyli na mnie z nieukrywaną wrogością. Ich twarze były dziwnie zdeformowane, szerokie usta, płaskie nosy, wyłupiaste oczy, które zdawały się nigdy nie mrugać. Trzeciego dnia mojego pobytu, późnym wieczorem, usłyszałem dziwne dźwięki dobiegające z portu. Powodowany ciekawością, zakradłem się na molo. To, co zobaczyłem, na zawsze pozostanie w mojej pamięci. Z morza wyłaniały się istoty, które mogłem opisać jedynie jako skrzyżowanie człowieka, ryby i żaby. Ich łuskowata skóra mieniła się w blasku księżyca odcieniami zieleni i błękitu. Na szyjach pulsowały skrzela, a między palcami rąk i stóp dostrzegłem błony pławne. Ich twarze były koszmarem, szerokie paszcze pełne ostrych zębów i wielkie, wyłupiaste oczy. Zamarłem z przerażenia, gdy jedna z istot spojrzała prosto na mnie. Byłem pewien, że to mój koniec. Jednak zamiast zaatakować, stwór wydał z siebie serię dziwnych, bulgoczących dźwięków. Ku mojemu zdumieniu z cienia wyszła grupa ludzi, a raczej istot, które kiedyś były ludźmi. Byli to hybrydy, o których słyszałem w legendach. Niektórzy wyglądali niemal normalnie, z drobnymi deformacjami twarzy. Inni byli w zaawansowanym stadium przemiany. Ich skóra pokryta była łuskami, a kończyny zaczynały przypominać płetwy. Obserwowałem, jak hybrydy i istoty z głębin wspólnie odprawiają jakiś przerażający rytuał. Śpiewali w języku, którego nie rozumiałem, ale który napełniał mnie niewypowiedzianym lękiem. W pewnym momencie grupa rozstąpiła się, a z wody wyłoniła się ogromna postać. Musiał to być sam Dagon lub Hydra, o których wspominały legendy. Nie mogłem powstrzymać okrzyku przerażenia. W jednej chwili wszystkie oczy zwróciły się w moją stronę. Rzuciłem się do ucieczki, słysząc za sobą plusk wody i odgłosy pościgu. Nie wiem, jak udało mi się dotrzeć do mojego samochodu i opuścić Innsmouth, ale gdy świt zastał mnie kilkaset kilometrów dalej, wciąż drżałem ze strachu. Po moim przerażającym spotkaniu z istotami z głębin poświęciłem kolejne tygodnie na zgłębianie ich pochodzenia i legend z nimi związanych.
To, czego się dowiedziałem, jest równie fascynujące, co przerażające. Według pradawnych przekazów istoty z głębin są rasą starszą od ludzkości o miliony lat. Zamieszkują one oceany od czasów, gdy pierwsze formy życia dopiero zaczynały wychodzić na ląd. Ich cywilizacja rozwinęła się w głębinach, tworząc podwodne miasta o architekturze, która przeczy ludzkiemu pojmowaniu. Jedno z takich miast, Yihantlei, leży właśnie u wybrzeży Massachusetts, niedaleko Innsmouth. Inne legendarne lokalizacje to Yilu Yiloa w pobliżu Wysp Brytyjskich, Ktoch przy północnych wybrzeżach Europy i Jihagomloa w okolicach Antarktydy. Istnienie tych miast nie zostało potwierdzone, ale po tym, co zobaczyłem, jestem skłonny uwierzyć w ich realność. Istoty z głębin są związane z kultem wielkiego Cthulhu oraz dwóch bytów znanych jako ojciec Dagon i matka Hydra. Dagon, którego najprawdopodobniej widziałem podczas rytuałów Innsmouth, jest opisywany jako gigantyczna, humanoidalna istota o rybich cechach. W starożytnych tekstach jest on przedstawiany jako bóstwo morza i płodności. Legenda głosi, że Dagon i Hydra są bezpośrednimi sługami wielkiego Cthulhu, potężnej istoty śpiącej w zatopionym mieście R'lyeh. Kult Dagona obiecuje swoim wyznawcom nieśmiertelność i bogactwo w zamian za lojalność i ofiary. Szczególnie niepokojące są opowieści o trzech przysięgach Dagona. Pierwsza przysięga oferuje bogactwo i obfite połowy. Druga obiecuje długowieczność. Trzecia, najstraszliwsza, wymaga udziału w orgiastycznych rytuałach z istotami z głębin prowadzących do narodzin hybryd. Co najbardziej przerażające, istoty z głębin od wieków ingerowały w sprawy ludzi. Wybierają one zazwyczaj małe, izolowane społeczności nadmorskie, oferując im bogactwa w zamian za lojalność. Z czasem takie społeczności całkowicie popadają pod kontrolę kultu. W Innsmouth kult przybrał formę ezoterycznego zakonu Dagona. Członkowie tego zakonu stopniowo tracili ludzkie cechy, przechodząc powolną transformację w hybrydy. Proces ten, zwany wyglądem Innsmouth, obejmuje zmiany fizyczne takie jak łuskowata skóra, wyłupiaste oczy czy zanikanie owłosienia. Moje własne obserwacje potwierdzają te opisy. Widziałem hybrydy na różnych etapach transformacji, od ludzi z subtelnymi zmianami w wyglądzie po istoty ledwo przypominające człowieka. Moje spotkanie z istotami z głębin i późniejsze badania głęboko mną wstrząsnęły. Jestem przekonany, że stanowią one realne zagrożenie dla ludzkości. Ich wpływy sięgają głębiej i szerzej, niż możemy sobie wyobrazić.
Piszę ten reportaż, by ostrzec świat przed zagrożeniem czającym się w głębinach. Istoty z Innsmouth są realne i stanowią śmiertelne niebezpieczeństwo dla ludzkości. Boję się, że publikacja tych informacji narazi mnie na zemstę kultu Dagona, ale prawda musi zostać ujawniona. Ostrzegam wszystkich czytelników, jeśli zauważycie coś podejrzanego w nadmorskich miasteczkach, dziwne rytuały, nienaturalnie wyglądających mieszkańców czy tajemnicze zniknięcia, nie próbujcie sami tego badać. Powiadomcie odpowiednie władze i trzymajcie się z daleka. Jeśli kiedykolwiek znajdziecie się w nadmorskim miasteczku i zauważycie coś dziwnego, uciekajcie. Nie próbujcie zgłębiać tajemnic, które powinny pozostać ukryte. Niech moje doświadczenie będzie dla was ostrzeżeniem. Prawda o istotach z głębin jest przerażająca, ale ignorowanie jej może być jeszcze bardziej niebezpieczne. Z nadzieją na oświecenie ludzkości i drżącą ręką Marius Mytrazan von Bochenwald.